Witam Państwa. W tym filmie pokażę Państwu, jak uzupełnić dane konta i podpisać umowę w serwisie PriceBook. Żeby to zrobić, trzeba mieć założone konto, co pokazaliśmy we wcześniejszym filmie, oraz wejść na stronę www.pricebook.pl i zalogować się do systemu. Klikamy dlatego przycisk Zaloguj się. W miejscu użytkownik e-mail wpisujemy login użytkownika, a następnie podajemy hasło. Po zalogowaniu widzimy, że tutaj w prawej stronie strony internetowej jest nasz panel logowania. Mamy też dostępną strefę użytkownika. Należy wybrać albo tutaj panel transakcji, albo w tym właśnie panelu panel transakcji. Po przejściu do panelu transakcji szukamy sobie w menu ostatniej pozycji ustawienia. Klikamy sobie dane konta. Tutaj mamy możliwość wyboru, możliwość wypełnienia pól, które są potrzebne lub dodatkowe. Pola potrzebne, wymagane są zaznaczone czerwoną kreską tutaj po lewej stronie pola i są one przypisywane w zależności od tego, jaki rodzaj wybierzemy sobie konta, czy firma, czy osoba prywatna. Widzimy, że pola te nam przeskakują. W tym momencie jeszcze muszę Państwu wyjaśnić, że jeżeli wybierzemy firmę, to skrócona nazwa firmy, tak samo jak przy osobie prywatnej, skrócona nazwa firmy jest pokazywana przy transakcjach. Mamy jeszcze jedną małą rzecz do zmiany, bo to pole też będzie wymagane i będzie jakby przeniesione dodatkowo, natomiast należy ją zawsze wypełnić. Zaznaczmy sobie w tym momencie firma, wypełniamy wymagane pola. Musimy wypełnić także NIP. Po wypełnieniu tych pól klikamy przycisk Zapisz. Dane zostały zapisane, możemy przejść do umowy. Przed podpisaniem umowy należy uzupełnić dane ważne dla umowy, czyli trzeba podać też adres. Klikamy przycisk Zapisz.
Wyświetla nam się w tym miejscu umowa. Do tej umowy też mamy dostęp zawsze z panelu ustawienia, klikając w umowę. Jeżeli umowa jest niepodpisana, widzimy tutaj w lewym górnym rogu czerwoną etykietę, że umowa jest niepodpisana oraz przycisk podpisz. Po kliknięciu przycisku podpisz umowa zostanie podpisana. Natomiast ja zachęcam Państwa do tego, żeby najpierw zapoznać się z jej treścią, przeczytać sobie te paragrafy. Umowa zawiera postanowienia ogólne oraz tak zwany SLA, Service Level Agreement, który gwarantuje jakość zapewnianą przez nasz serwis, czyli czasy reakcji w razie problemów. Zresztą możecie Państwo taki problem zgłosić. Dodatkowo taką umowę można sobie wydrukować lub zapisać do PDF-a. Można to zrobić zawsze po jej podpisaniu. Teraz klikniemy przycisk podpisz. Widzimy, że umowa zmieniła stan na podpisany. W tym momencie już został tak naprawdę zawarty między nami kontrakt na prowadzenie usług abonamentowych dla Państwa. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do zapoznania się z naszymi kolejnymi filmami. Do widzenia.